Co my tu dzisiaj robimy? Przyjechaliśmy na Majorkę. Pobiec 147 km. Ale najpierw nam skrócili bieg do 90 i przełożyli kilkanaście godzin do przodu. A potem na kilka godzin przed biegiem go skancelowali. No to teraz biegniemy sobie trasą. Zaraz będziemy biec trasą, której jeszcze nie skancelowali. Ponieważ ta, która jest nieskancelowana, jest bezpieczniejsza niż ta nasza, która jest skancelowana. Ktoś mógłby powiedzieć, to czemu my nie biegniemy tej bezpiecznej, skancelowanej. No i nie mam odpowiedzi na to pytanie, co Wichur?
Mamy. Bo nie.
Biegniemy do Soler po naszego nowo poznanego kolegę i ciśniemy. Żeby nie było, kancela to były ze względów pogodowych. Alerty, burze, deszcze, no faktycznie wczoraj były. No ale dzisiaj analiza wsteczna najbardziej bezpieczna, można było pobiec. O, tam w tle jest Soler, tam jest miejsce startu większości tras. Soler i tu jest start obu tras, tej co się odbyła dzisiaj, a tej co nie odbyła. O, to dokładnie jest start, który był 2 godziny temu. No to słabo startowo, co? Ale ładne miejsce. Tego pewnie nie było. O, przed opadami.
No to już jest ten, już jest mokro.
Dobrze, wodoodporne skarpetki ubrałem tym razem. A wracając do startu. <clears throat> No to nasz bieg w piątek o 22 planowo przełożony na 6 na sobotę. I został skancelowany. A ten o 7 w sobotę pobieg godzina różnicy. No ale stwierdzili, że nasz bieg przebiega po trasie, która może być zalana, są łozy zalane, a ten krótszy 47 km nie. Więc spoko. No się idziemy moczyć.
Pierwszy wspin za nami.
Życie jest skończone. Trzeba fruwać. Fly human.
Super, słuchajcie, tu była powódź.
To jest dno wyschniętej powodzi.
To jest odwołany bieg. Jesteśmy na, nie wiem, 8 kilometrze odwołanego biegu z powodów opadu. Tak. Smuteczek. A nie wiem, czy nie tu, panowie.
Dobrze? Tędy? Czy tam?
Mi się wydaje, że tu
Tak, są tu ślady daje.
są brudne ślady, słuchajcie. Weszliśmy w góry. No i tam jest ścieżka taka.
Tak, głową.
To już jest autostrada, także przyjemnie. Fajne szlaczki. Dobiegamy do pierwszego punktu. Ciekawe, czy dostaniemy coś pić jeść. My tak naprawdę nie biegniemy całej trasy 47, tylko obcinamy sobie taki bąbelek 15 km, więc tam jakieś 30 kilka wyjdzie. I teraz dołączyliśmy do biegaczy, którzy zaczęli 3 godziny przed nami. Więc już mamy biegaczy. Mamy oznakowaną trasę, bo wcześniej już było zdjęte oznakowanie. No i tak to wygląda. Taki zbieg już teraz mamy. Teraz zbieg, a zaraz znowu pod górkę. Potem znowu z górki. O. Nawet na punkcie podpiłem troszeczkę naka i nalaliśmy sobie piwko, nie piwko, piwko na mecie, wodę sobie nalaliśmy.
Musisz się uczyć, jak w szkrumie.
Co? Nie ma skrumów, to wszystko jest waterfall podzielone na sprinty.
U nas w niemieckiej firmie są szkrumy.
Wszystko jest waterfall podzielone na sprinty, nie umiesz zdrowie.
W sensie szkrumy, w których story pointy przeliczacie na dni, tak?
Szczególnie w niemieckiej firmie. Tak. I do tego są szkrumy.
Ktoś pomyślał, że przyjechaliśmy tu biegać, chodzić, ale nie. Przyjechaliśmy tu na daily. <laughs> My sobie Szczyt Majorki. Baza wojskowa przy okazji. A już wyżej dzisiaj nie będziemy. To jest teraz bieg.
Tak, że
Kilkanaście kilometrów i meta. Jeszcze tam jakieś malutkie górki na koniec. No ładnie, tu ładnie.
chyba nie burza.
Fajnie sobie było pobiegać dłużej. Pana wichura. Patrzcie jak poleciał, patrzcie jak poleciał. Myśli, że meta niedługo. A to jeszcze nie. Osioł z wichurem. Osioł po lewej.
To jest nasz nowy kolega.
Z Poznania.
Tak.
Poznań by UTMB. Jakaś woda płynie. Wyspa zalana. Ładnie tu. Prawda?
3 na 10.
Luk. Pięknie. Jest pięknie. Też 3 na 10? Jeszcze będziesz oglądać widoki, biegać czy patrzeć w telefon jak zawsze?
Czatuję tak jak ty.
Czyli co, panie Wichurze?
Jest tak. Oszukali nas, banda decydentów.
500 metrów do meczu, do mety.
Ale my i tak daliśmy radę.
Pierwszy bieg na krzywy ryj by UTMB. Dobrze. Spodobało mi się, jutro zrobimy to samo, co?
Żaden madafaka nie podskoczy do Polaka.
Zobaczcie, zobaczcie, ludzie nam biją brawa.
Skończony dystans, na lewo i w ogóle.
Jakbyśmy byli kimś. Zobaczcie, jaka piękna meta. Deptaczek, soler.
Jest finish. UTMB finisher, yeah!
Jest meta. Tramwaju nie ma. Wspaniałe uczucie, co?
Tak.
Za to płaciłeś?
Tak.
Dostałeś co chciałeś?
Nie. Na miastka.
Żeby nie było. Przyjechaliśmy tu po 147, mamy jakieś 38. To nawet nie jest nasz bieg. I to nawet nie jesteśmy na niego zarejestrowani. Ale najważniejsze, że ludziom się podoba. Oni tu przyjechali dla nas.
Tak jest.
Ta impreza jest dla nas.
Trochę głupio, jakbyśmy chociaż przebiegli dystans w końcu.
Tak jest. Jest dobrze. Meta, meta. UTMB.
Teraz nas nie będzie.
No, no.